Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym powiedzieć, że mogę pomóc Ci rozwiązać Twój problem w zarządzaniu czasem. Jak po prostu to zrobić? Napisz swoje pytania w komentarzu, a ja oczywiście odpowiem Ci z propozycją, z czego zacząć Ci zarządzać swoim czasem. Dla przykładu, że nie mogę wybrać swojego celu. To oczywiście podpowiem Ci, jak wybrać swój cel życiowy, albo po prostu otrzymasz link na ten filmik w YouTube, gdzie zrozumiesz, jak wybrać swój cel życiowy. Także są dostępne konsultacje, jeżeli te odpowiedzi nie za bardzo pomogą Ci w Twoim problemie. Także po prostu pisz Twój problem zarządzania czasem, a postaram się odpowiedzieć na ten problem i porekomendować coś do rozwiązania tego problemu. Ale powiem, że ten problem możesz rozwiązać tylko Ty. Ja mogę tylko podpowiedzieć, jak dojść do rozwiązania tego problemu. A czy rozwiążesz ten problem, czy nie, zależy to tylko od Ciebie. Postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, jeżeli masz pytania, napisz oczywiście w komentarzu. Znajdziesz dwa dodatkowe filmiki, folder odtwarzania i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz kanał.